I dużo przedsiębiorców ma problem z tym, że nie potrafi tego zrozumieć, że wcale nie muszą być najmądrzejsi w swojej organizacji, wcale to nie oni muszą układać wszystkie procesy, bo jeżeli nie mają tych umiejętności i nie chcą ich pozyskać, no to to jest w ogóle całkowicie bez sensu. Osoby, które mnie znają i w momencie, w którym ja mówię, że jestem leniwy, to zawsze się śmieją, mówią, że ty chyba nie wiesz, co znaczy leniwy, bo lubię pracować, natomiast nie lubię zajmować się rzeczami, którym, w których nie jestem po prostu dobry. I jak wiem, że moje umiejętności to jest sprzedaż, marketing, wystąpienia, czy takie live'y, czy cokolwiek innego, bo nie, nie odczuwam, nie wiem, żadnego dyskomfortu, że na przykład rozmawiamy teraz, jesteśmy, ludzie nas tutaj oglądają, to te rzeczy mogę robić, ale jeżeli na przykład mówimy o układaniu procesów, to ja w sposób logiczny z helikopter view połączę kropki, ale ja tego nie wdrożę, bo to jest całkowicie nie moje. To jest tak, jakbyśmy wzięli kogoś, kto nie lubi występować publicznie i wyrzucili go na scenę przed, nie wiem, stoma osobami. Ja, bo ja mam dos- dokładnie taki sam dyskomfort. Ja wiem, że ja nie jestem w tym najlepszy, więc szukam osób najlepszych, które mogą to ze mną zrobić, bo w innym przypadku to nie będzie działać.